Czołem ekipa, witam ponownie na kanale Gruby Kupon. Na wstępie standardowa prośba o zostawienie łapki w górę oraz zasubskrybowanie tego kanału, za co serdecznie z góry dziękuję. Jutro rozpoczyna się Euro, więc łapię sobie kursy na mecze w fazie grupowej, ale zanim do tego przejdziemy, kilka słów o promocji. Betclic tym razem przygotował promocję związaną z zakładem na Króla Strzelców. Jeżeli hukniesz sobie singla za 80 zł na to, kto zdobędzie koronę Króla Strzelców i wybrany przez Ciebie zawodnik strzeli bramkę, to Betclic wypłaca Ci 20 zł w formie bonusu. Przykładowo, jeżeli postawisz, że Mbappe zdobędzie koronę Króla Strzelców i w meczu z Niemcami strzeli 2 gole, to na drugi dzień otrzymasz od Betclic bonus w wysokości 40 zł. 20 zł za każdą strzeloną przez niego bramkę. Jest to bardzo fajna promocja dla tych, którzy lubią takie smaczki i standardowo tutaj po więcej informacji odsyłam do opisu pod tym filmem. I jeszcze konkursik, zanim przejdziemy do analizy, tym razem 200 zł do wygrania. Co należy zrobić, aby powalczyć o tą kasę? Zostawić łapkę w górę pod tym filmem, zasubskrybować ten kanał oraz w komentarzu wytypować dokładną ilość goli strzeloną we wszystkich meczach w Euro. Wliczamy tutaj dogrywki, nie liczą się rzuty karne. No i standardowo typujemy do jutra do godziny 21. Komentarze edytowane, dodane po tej godzinie oraz bez loginu gracza na Betclic nie biorą udziału w zabawie. A teraz zapraszam do wysłania krótkiej analizy. I lecimy od góry. Pierwszy zakład, jaki wybrałem, to BTS w Turcji. Włosi co prawda grają dobrze w defensywie, niemniej Turcy pokazali, że potrafią grać jak chociażby z Holandią i na tak wielkiej imprezie dadzą z siebie 110%. Liczę tutaj na ich szaleństwo, że obie ekipy będą chcieli dobrze wejść w ten turniej i zobaczymy po prostu bramki z każdej strony. Jeśli chodzi o Finów, to są oni najgorszą ekipą w swojej grupie. Dania będzie tutaj raczej bić się z Rosją o drugie miejsce i takie mecze jak ten muszą wygrywać. Dobre wejście w turniej da im sporo pewności siebie, a drugi mecz grają z Belgią, więc stawiam, że poradzą sobie z Finlandią na otwarcie ich zmagań w Euro. Jeśli chodzi o Hiszpanię, to mają oni problemy z covidem, niemniej i bez tego mieli oni spore problemy ze strzelaniem goli. Ich styl powoduje, że niemal próbują wejść z piłką do bramki, co przynosi różne rezultaty. Druga kwestia jest taka, że Szwedzi muszą tutaj zagrać jak najlepiej w defensywie i liczę, że im się to po prostu uda. Jeśli Hiszpania strzeli bramkę, to raczej nie będą gonić po jak najwyższy wynik i liczę, że pokryją tutaj Andera. Lecimy z drugą kolejką. Stawiam tutaj wygraną Ukrainy z Macedonią Północną. Obie ekipy będą tutaj już po pierwszym spotkaniu i myślę, że obie ekipy mogą mieć ciężko, aby zdobyć punkty na otwarcie. Macedonia jest raczej najgorszą ekipą w grupie i dla Ukrainy może być to ostatni moment, aby powalczyć o awans, dlatego stawiam na ich zwycięstwo. Drugi mecz z drugiej kolejki i stawiam na wygraną Belgii z Danią. Belgowie są faworytem do wygrania swojej grupy, są też stawiani gdzieś tam w gronie faworytów do wygrania całego Euro, mają bardzo mocną ekipę i powinni sobie poradzić z każdym i zdobyć komplet punktów w grupie. Liczę tutaj również na powrót De Bruyne, jeśli nie zagra w pierwszym meczu. Jednak zarówno z nim, jak i bez niego w składzie to Belgia jest mocniejszą ekipą i liczę, że wygrają po prostu z Danią.
Jeśli chodzi o mecz Węgrów z Francją, to tutaj sprawa jest prosta. Francja przystąpi do tego meczu po starciu z Niemcami, a tam może być różnie. Niemniej to trójkolorowi są faworytem do wygrania całej imprezy, a Węgry są najsłabszą ekipą w grupie i takie mecze Francuzi muszą po prostu wygrywać. 1,44 na ich zwycięstwo biorę bez zastanowienia. No i becik przeciwko Polsce. Nie wiem, jak nam pójdzie ze Słowacją, być może wygramy, jednak nie zmienia to faktu, że będzie to dla nas trudny mecz. Hiszpania to ekipa o klasę wyżej od nas, niezależnie od problemów, z jakimi się borykają. W drugiej kolejce jeszcze nic nie będzie jasne i niestety stawiam, że w tym meczu nie damy rady i to La Furia Roja zdobędzie komplet punktów naszym kosztem. I ostatni mecz z trzeciej kolejki. Jest to co prawda mocne wybieganie w przyszłość, niemniej po tym meczu Belgowie, mam nadzieję, będą przygotowywać się do fazy playoff. Oczywiście cały czas to ekipa Lukaku będzie tutaj faworytem, jednak spodziewam się, że jeśli będą prowadzić, to pomyślą już tutaj o delikatnym odpoczynku i nie będą gonić za kolejnymi bramkami. Linia jest wysoka i liczę, że uda się jej nie przekroczyć. No i dzięki, że z nami byliście. Na zakończenie zapraszam wszystkich do naszej grupy. Linki znajdziecie w opisie. Podczas Euro będzie się bardzo dużo działo, więc warto tutaj dołączyć. Przypominam również, abyście robili własne analizy. Jeżeli coś się nie podoba, to po prostu tego nie bierzcie. Grajcie również za tyle, za ile możecie przegrać, aby to była tylko i wyłącznie zabawa. Dziękuję serdecznie i widzimy się na następnym odcinku, najpewniej jutro. Na razie!